Witam serdecznie. Pasieka Brochowska. Słuchajcie, właśnie przyszła do mnie paczka z matką, bo okazało się ostatnio, jak uwalniałem matkę z izolatora, że chyba została uszkodzona i szkoda mi tej pszczoły łączyć. Więc postanowiłem kupić matkę. Trochę się nadzwoniłem. No tutaj nie każdy miał, no ale się udało. Także zobaczymy, co tu z tego będzie. Matka przyszła. Proszę bardzo. Jest zielony opalitek. Numer sześćdziesiąt siedem. Jest to sklenar. No zobaczymy, co to z tego będzie. Matkę chcę podać na w tej ramce pustej. Także weźmiemy tą matkę, przywiążemy w ten sposób rameczką. O, i tak sobie będzie wisiała przez dobę co najmniej. Tu ją powieszę i tak ją zostawię w środku kłębu, zabezpieczoną jeszcze. Może wyłamię tutaj to jedno zabezpieczenie, żeby pszczoły mogły sobie do niej dojść. I tak. No ale jeszcze tu mam miętę. Miętę i spryskiwacz. Do tego spryskiwacza oczywiście poleci mięta. No i tą ramkę przede wszystkim yy, postaram się trochę umoczyć w tej, w tej mięcie. W tym naparze z mięty. Także no zobaczymy, co to będzie. I później ramkę wyciągniemy za dwa dni. Także no biorę się za robotę, bo szkoda. Jest ósmego października. Także czas nagli, a szkoda tego pokarmu.